Mam tylko godzinę na wbicie najwyższej rangi Fortnite, czyli Unreala. Muszę zrobić jak najwięcej winów, killi, żeby wbić jak najwyższą rangę na rankedzie w Fortnite. Było naprawdę grubo i nie uwierzycie, jaką rangę dostałem. A wy zostawcie suba, łapeczkę w górę, kod Kamstar w Fortnite i napiszcie w komentarzu, jaką macie rangę. Ale mam dla was szybki konkurs. 15 tysięcy fałdolców do zgarnięcia dla was. Nowy konkurs na najszybsze przejście parkura Bajbalcja właśnie ruszył. Co musisz zrobić? Wbijasz na tą mapę i zaczynasz w tym miejscu. Musisz przejść dwa proste parkury w jak najlepszym czasie i za to dostaniesz fałdolce. I są one naprawdę proste, więc na bank dasz radę. A jeśli już go przejdziesz, to wrzuć swój wynik na naszego Discorda, link w opisie na specjalny kanał. Podejmujesz wyzwanie? Ja już jestem w busie bojowym i jest to pierwszy mecz i lecimy dokładnie na zamaskowany zakątek. Dlaczego? Bo będzie tam dużo przeciwników, a my oczywiście musimy zrobić jak najwięcej killi w pierwszej grze. Oczywiście wina, żebyśmy dostali jak najwięcej punktów, bo mamy równą godzinę tylko na wbicie jak najwyższej rangi. My się zagramy około 3-4 mecze i każdy mecz fajnie jakby był około 20 killi win, no i żeby nam udało się wbić w godzinę Unreala. A na lokacji oczywiście mamy safe, dużo lootu, więc powinno nam się to opłacić. I dzisiaj podjeżdżamy totalnie każdego. I widzę jednego ziomka, który faktycznie leci, ale leci gdzieś tam daleko. Okej, na lokacji nikogo nie widzę, więc szybko bierzemy bronię. Mamy shotguna, mamy jakiś pistolecik, potrzebujemy mega dużo materiałów. Ej, mamy ziomka, mamy ziomka, pierwszy ziomek, dobra kolego, co ty robisz? Mamy pierwszego killa. Przyniósł nam jakieś rzeczy, przyniósł mi beczkę, więc w sumie fajnie. Beczkę możemy sobie wziąć, idziemy otwierać już safe i musimy zobaczyć, czy jeszcze kogoś tutaj nie ma. Ale oczywiście niszczę tak najszybciej, żeby dojechać jak najwięcej osób. Dobra, safe mamy otworzony, także lutujemy go i od razu idziemy dojeżdżać wszystkich graczy. Ej, mamy złotą pompę, to jest chyba dobre. Mamy duże potki, mamy kryptokorniszony, więc wszystko mamy na pula i od teraz dojeżdżam każdą jedną osobę, jaką tylko spotkamy. I cel to oczywiście zrobić co najmniej 20 killi i wygrać tą grę. Ej, dobra, ziomki biją się tam gdzieś na górach, także oczywiście wlatujemy. I są oni gdzieś tutaj chyba na dole. Są, dobra, biją się, no to kolego, oczywiście wjeżdżamy w niego. Ej, biją się, kolego, zostaw killa, zostaw killa, dostał, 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 leży jeden. Jeszcze drugi, 80 na biało. Kolego, co? To oczywiście, że go podjeżdżamy. To jest nasz drugi kill. Siema ziomek, szybki boksik, co ty robisz? Dostał 118, no i leży. Tam już słyszę kolejnych, także jedziemy, mamy już 3 kile i 38 osób, więc musimy szybko to przyspieszyć. I widzę tam ziomka, dostał, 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 130. Ej, czekaj, mam go, mam go, dostał, dobra, leży. Czwarty kill i tu jest chyba jeszcze jeden ziomek, jest, ucieka, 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 może mieć loła, dostał 27. On jest, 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 jest tutaj, jest tutaj i to inny jeszcze chyba, dostał. I jeszcze jednego tu mamy, dostał, dostał. Ej, dobra, on coś buduje i w ogóle dostałem. Ej, dobra, on mnie kolapsuje, kolego. I mam ziomka na sobie chyba. Jest ziomek, jest ziomek, jest ziomek i on chyba jest spocony. Dostał. Wrzucam go, rzucam. I mamy dwie osoby, dobra, wjeżdżam w niego. Ej, kolego, dobra, ten ogarnia, nie dostał. Padł, nie dostał. Ej, dobra, on ucieka, on ucieka, on ucieka. Ej, jest tam, jest tam, jest tam, kampi się, dostał, dostał, biały, biały, leży. Anonimowy. I ten już chyba ogarniał. I tu jest jeszcze jeden ziomek na nas, dobra, kolego, schodzę do ciebie oczywiście, siema. Nie dostał, czy ja serio nie trafiłem?
Serio trafiłem, ale trafiłem kolejny strzał. 7 killi i 28 osób. I jest naprawdę dobrze. I ten ziomek miał medalion i kryptokorniszony. I lecimy dojeżdżać dalej, dlatego że mam tylko 50 minut. Bo pamiętajmy o tym, że im więcej killi będziemy mieli, tym lepszą rangę dostajemy i tym szybciej wbijemy Unreala. Ej, i tu jest ziomek, jest ziomek. Dobra, on do mnie strzela. Kolego, co ty? Dostał, dostał biały. Dobra, ziomek chyba średnio buduje, więc nie jest jakimś mega ogarniachą. Ej, dobra, ale coś próbuję. Ej, kradnie mi gościu. No nie, kolego, wjeżdżam w ciebie. Gdzie jesteś? No może nie kilofem. Ale dobra, jakiś typ chciał mi w ogóle ukraść i wjeżdża we mnie. Co ty? Ale Sabrino, co ty robisz? Siema, dostał? Nie trafiłem. Ej, dobra, dał mi mega mocno, ale w sumie przeżyliśmy. Użyjmy sobie beczki i jakie w ogóle to miał rzeczy? Ej, dobra, ziomek miał same mityczne albo złote rzeczy. I w ogóle słuchajcie, wymyśliłem, że możemy zrobić challenge, że musimy przynajmniej jedną osobę zabić samochodem oraz kilofem w tym challenge'u, więc zobaczymy, czy nam się to uda. A w komentarzu możecie napisać, czy łatwiej zabić kogoś kilofem, czy w sumie samochodem. Przede mną się dokładnie biją i widzę już budowlę, także wjeżdżam w nich. I jest to na pewno dwójka. Siema ziomku, siema ziomku, ale dostał laser, leży. Ej, to było szybkie. I jeszcze jeden ziomek, zobaczmy, ile ma HP. Bo on nie ogarnia, jest biały. Ej, dobra, boksuję go i wjeżdżam kilofem. Siema ziomek, siema ziomek, dostał, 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 ale nie strzelaj do ziomka, siema. Dostał, dostał, dostał. Dobra, brat nie ogarniał. I w sumie pierwszego ziomka w tym challenge'u zakilofowaliśmy. Ale myślę, że na tym nie poprzestaniemy. I jeszcze parę fajnych kilofów wsiądzie w tej grze. I słuchajcie, mamy tylko 46 minut. I mamy już 11 killi, więc idzie naprawdę zarąbiście. Mamy 13 osób, które żyją. Ej, dobra, czy mogę w ogóle motorem kogoś przejechać? Czekajcie, spróbujemy, wjeżdżam, siema ziomek. Ej, mogę, dostał! No to nowy challenge, zabijam motorem ziomka, dostał, ziomek na rankecie leży. Ej, dobra, to jest aż takie proste. Spróbujmy zabić jeszcze jedną osobę motorem. To on już strzela, on strzela, siema ziomek. Nie dostał, nie dostał, kolego, nie zabij mnie, proszę cię. Finalna próba, ziomek, ziomek, dostał, leży! Ej, dobra, czyli faktycznie da się na rankedzie zabić kogoś motorem. I tego się w sumie trochę nie spodziewałem. I tu w ogóle otwiera ktoś safe, także wjeżdżamy, zobaczmy, może jest tu ziomek w sumie na sejfie. Siema, byczku, otwórz. Ej, jest, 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 tu tak ktoś gdzieś. Jest ziomek, jest ziomek. Ej, dobra, on ma ten, Misiek chyba dostał. Ej, dobra, on ma te rękawice, więc nie mogę go chyba zabić kilofem, chyba że, czekaj, próbuję, boksuję go. Boksowany, próbuję, dostał. Ej, ja mocniej dostałem. I szybko się wyleczę. To jest głupie, ale próbuję zabić go kilofem. Boksujemy go. Ej, dobra, jest boksowany chyba. Jest, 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 chce wyjść, chce wyjść. Dostał, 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 on się wyleczył, dostał, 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 dostał. I jest lipa, jest lipa, jest lipa. Tak to było głupie. Zostało mi dokładnie 25 HP, więc jest grubo. I totalnie myślałem, że ten ziomek się wyleczył. Ale oczywiście po niego wracam. On będzie gdzieś tutaj. Ej, dobra, on jest chyba tutaj. Ej, jest, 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 on tam lutuje, patrzcie, jest. I był w sumie na hita. Ej, dobra, czemu ja go nie zakilofowałem? Ogólnie masz 7 kryptokorniszonów, więc nie wiem, czy są to kryptokorniszony z całej mapy. Ale strefa już idzie, a ja nie mam czasu wymienić tych kryptokorniszonów, więc lecimy zrobić wina, bo zostało już tylko 5 osób. I temy również mamy mega dobry, mamy mityka, mamy złoty karabin, mega dużo leczenia. Mamy dokładnie tutaj, więc jesteśmy idealnie w strefie. I mamy przeciw... Ej, czemu tam jest dwóch ziomków? Przepraszam bardzo, czy oni się teamują? Ej, on ma bota, wypycham go. Ej, dobra, gościu chyba ogarnia. Ej, wysadzi mi auto i mnie. Dobra, ziomek, to był żart, to był żart, kolego, chilluj. Ej, dobra, ten ziomek giga ogarnia, dostał biały, ma bota, dostał 50 na biało.
Jest, jest, jest. Ej, czy ja dam radę go zakilofować? Ej, on się leczy, on się leczy. Siema ziomek, wbijam z kilofem, wbijam z kilofem, dostał. Dostał i leży. Ej, dobra, kilofowanie graczy jest aż tak proste w Fortnite? Słuchajcie, ja może wyrzucę wszystkie itemy, jak ja tak dobrze lecę z kilofem. Nie no, oczywiście żarcik, ale mamy już 15 killi i 4 osoby, więc to faktycznie może być win. Ej, jest ziomek, jest ziomek dokładnie tutaj i on rotuje do strefy, także ja już sobie na niego lecę. Siema ziomek, dostał, dostał, dostał biały i jeszcze kolejny do mnie strzela, kolego. A my się tego chyba zakilofujemy, albo... Siema ziomek, ej, nie kradnij mi killa, dostał, dostał, dostał. Leży kolejny z kilofa. Czy to jest nasz już jakiś piąty albo szósty kill z kilofa i został nam ostatni ziomek? Albo może nie, on jest na górce, słuchajcie, dobra. Ej, dostał, słuchajcie, rotuje do strefy i on cały czas mnie trafia. I jest, słuchajcie, typ kolapsuje mnie, więc chyba możemy go trochę zbombardować tym granatnikiem. Zobaczymy, czy dostanie coś. No słuchaj, ja mam 16 granatów i chyba trafiło, jest, minus 70. Minus 70 kolejny, ej dobra, czy będzie to kolejny win? I ziomek jeszcze nie ma strefy, słuchajcie, dobra, niszczymy go granatnikiem tylko i wyłącznie, leci strzał. Nietrafiony, ej dobra, niszczy mu, gościu już ma tylko metal i idzie do strefy, dostał na niego, przylepiłem i mamy pierwszego wina, zobaczymy widzowie, jaką rangę dostajemy, mega mocna gra. I jestem mega ciekaw, jaką rangę dostajemy po tak dobrej grze, z około 20 killami. I zobaczmy, proszę, by była to jakaś mega ranga, może jakaś platyna, diament, elita, zobaczmy, 17 killi, pierwsze miejsce i uwaga, dostajemy srebro 1? 44%. Czy ja za 17 killi, czyli prawie 20% lobby, zrobienie wina, dostałem srebro 1. Jestem już w drugiej grze, mamy 33 minuty i lecimy dokładnie tutaj na Dojo Demona. I powiem szczerze, poprzednia gra trochę mnie zawiodła. I tu gdzieś chyba jest ziomek. Jest, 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 siema ziomek, siema ziomek. Ej, dobra, on ucieka, on się leczy, on się leczy, on się leczy. Wjeżdżam, ej nie, dobra, on ma pięści, kolego, to był żart, to był żart, to był żart, zostaw mnie, zostaw mnie. Ale dobra, mamy pierwszego killa. I mam kolejnego ziomka, którego właśnie ja dał mi full damage prawie. Ej, dobra, gościu, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Ej, bo ten jest już ogarnięty, dostał 150, wjeżdżam w niego, wbijam mu od góry, nie zabudował góry, nie zabudował góry, ale bambik. Siema, siema, ziomek, siema. I też mieliśmy jakiegoś golda, więc sporo wyższa ranga niż w poprzednim meczu, więc tu już możemy mieć spoceńców. I widzę tutaj ziomka, kolego, gdzie ty biegniesz? Dostał 80, no typ ma totalnego loła, kolapsuje mu to i on do mnie strzela, 2-7, 2-7 leży. I jeszcze jeden ziomek tu jest, dostał 60, biały. Chyba mamy jego loła. Ja się nawet nie leczę, tylko od razu do niego wjeżdżam, bo się nie zabudował. Co on robi? Ej, dobra, dostał. I mam już czwartego killa. I ktoś tutaj strzelał, jest ziomek ze snajpą 50, 100, 101 i biały leży, kolejny gold. I widzę kolejnego ziomka, możemy wbić na niego z pałą, bo jest ona chyba całkiem OP i zobaczmy, czy ten ziomek ogarnia. Ej, on chyba średnio ogarnia, dostał. Chyba ziomek chyba średnio ogarnia. Chyba zboksuję go. Siema, typeczku. Dostał, dostał. Ej, nie, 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 nie. I jednak nie ma chyba co się z nimi bawić, bo ziomek po prostu mnie złożył. I jeszcze mi ziomek tańczy. I uwaga, dostaliśmy kolejną rangę, srebro 2 i zobaczmy ile procent. 51%, więc jest ok. Mamy 24 minuty i teraz już się z nimi nie bawimy. Ale lecimy na pierwszą lokację dokładnie tutaj, czyli na Wzgórze Nadziei. I leci ze mną kilka typów, więc jest ich naprawdę dużo, więc szybko trzeba złapać jakąś broń, jakieś leczenie. I tu już nie będziemy się z nimi bawić. Dobra, czy tu jest jakaś broń? Dobra, widzę, tu nie ma broni. Jest skrzynka, proszę coś dobrego i potkę.
Ej, złoty karabin dostaliśmy. I jest ziomek, jest ziomek, dostał. I tam się w ogóle biją, dostał, leży jeden. Jeszcze drugiego 10 amunicji mam tylko. Dostał, dostał 30. Ej, dobra, ja stąd po prostu uciekam. Bo do mnie już strzela ziomek, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, dobra. Żyjemy na szczęście. I ziomek mnie, widzowie, goni. Mam tylko 2 amunicji. Jest ammo box, jest ammo box, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, kitram się, szybkie leczenie, bo tu jest naprawdę duży dym. Dobra, oni się tam biją i położył go. Walę go, walę go, dostał, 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 dostał. Ej, dobra, ziomek ucieka, ale dostaj, on się w ogóle leczy chyba czymś. Ej, czy on się leczy beczką? Dobra, wysadzam go granatnikiem. I jest tam, jest tam, gościu, daj tą beczkę, on się leczy, dostał? I leży, dobra, mamy kolejnego killa. I dostałem jeszcze turbo strzała, dobra, szybkie leczenie. Kolego, ale nie podjeżdżaj mnie. Ej, jest tam ziomek, musimy uważać. Ej, i ziomek się w ogóle z kimś bije, także lecimy chyba go tam dostał, dostał, dostał na taki dystans. Ej, ktoś tam jest biały, ej, oni się biją. Podjedźmy go, bo on ucieka, on ucieka, on ucieka, słuchajcie, on ucieka cały czas. Dostał, chyba ziomek mnie cały czas trafia jakimś mamutem. Siema typku, ej, chyba jest spocony, chyba jest mocno spocony. Ej, dobra, on cały czas mnie wysadza, zaraz mi się skończą materiały. Ej, jest giga lipa, bo jest jeszcze jeden inny ziomek. Siema typku. Chyba ten typ ucieka, czy ja go trafię, trafię go, trafię. Dostał, dostał, dostał. 29 na biało. I ten mi wjeżdża do boksa. Siema typie. I ten faktycznie był spocony. I słuchajcie, dostajemy około 40% za tą grę, więc i tak nie jest źle. Więc lecimy z nextem. No jesteśmy chyba w ostatniej grze, bo mamy tylko 14 minut. Lecę na koszmarne kontenery i oby udało nam się szybko zrobić wina, bo czasu mamy naprawdę niewiele. I leci na pewno 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. I tu jest naprawdę duży dym, słuchajcie. Ej, dobra, jest walka o pierwszą broń, siema ziomek, daj mi tą broń, dzięki. Siema typeczku, no. Do lobby. Tam jest jeszcze kolejny ziomek. Dostał, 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 dostał. 2 HP mu zostało. Ej, są ziomki, są ziomki, biorę tego, biorę tego. Ej, też chyba spoceni. On mi go ukradł. Ej, jedzie jakiś ziomek, dostał, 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 loła ma i nie ma amunicji. Dostał, leży, leży, leży. Dobra, mamy killa, proszę, miał potki, miał potki, miał potki, miał potki. Ej, jest giga dobrze. Zostało nam tylko już 10 minut, więc jest naprawdę grubo. Mamy 2 kile i 60 przeciwników. Dobra, ja sobie użyłem duszka, zobaczymy, co nam da ten kamień. Może jakieś leczenie, może coś dobrego. Bo tu mamy jeszcze ziomka. Ej, i wleciał mi w ogóle ziomek, ja nie dostałem dropa, a dostałem typa jakiegoś, co jest? Ej, chyba tego się nie spodziewałem. Siema ziomek, czemu ten ziomek lata? O co tu chodzi? Chyba co ten typ w ogóle robi? Ale niestety, no nie da rady uciec przed tym aimem. Dobra, szukam kolejnych przeciwników, mamy już tylko 7 minut. Ej, jest ziomek, jest ziomek, dostał, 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 stuwa. I jeszcze riftuje chyba na mnie. Dostał, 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 loła ma, loła ma, loła. I ziomek mi już zaszedł. Dobra, słuchajcie, to nie było mądre. Ej, dobra, on chyba na mnie chce wyjść.
I ja go właśnie kolapsuję. Dostał 25. Na biało dostał. Ej, jest tu ziomek, ucieka. Dostał, biały, leży. I tu pode mną jest jeszcze jeden typ, z którym się wcześniej biliśmy. I słuchajcie, jest mega lipa, mamy tylko 3 minuty do zakończenia naszego challenge'u, więc musimy przyspieszyć. Zostały już tylko 24 osoby, więc przydałoby się zrobić jak najwięcej killi i może jeszcze wina. Zostało mi już tylko 1,5 minuty i widzimy ziomka z medalionem, więc próbujemy jeszcze go złapać. I jest ziomek, mamy tylko minutę, także gościu dostał, malo. Ma mega loła. I ziomek jeszcze się, słuchajcie, poci. Jest chyba w tym, bo jest, boksuje go, siema, ma boksa, leży. Miał trochę dobrego leczenia. Zostało 40 sekund, tam są kolejne ziomki. I ziomek z medalionem jest gdzieś tutaj. Jest na mnie, jest na mnie. Siema, byczku, dostał suwa. Kończę go, kończę go, jest. Dostał 60 i leży kolejny kill, 6 killi i 15 sekund. Ej, zobaczcie, uda mi się zrobić jeszcze jednego killa. Zostało 12 osób i jest ziomek, jest tam ziomek, dobra, strzelam do niego, gościu, dostał biały, biały, biały. 2 sekundy, ale niestety nie udało mi się zrobić killa, ale słuchajcie, myślę, że możemy dokończyć tą grę, bo zostało już 12 osób i po prostu zrobić z niej wina i jak najwięcej killi, więc dojeżdżam każdego, kogo spotkamy. I tu słyszę już kolejną osobę. Kolego, gdzie ty lecisz? Mamy kolejnego killa. Ej, i w ogóle zbagowała mi się broń. Zobaczcie, że mój karabin nie ma w ogóle żadnego dźwięku, jak z niego strzelam. Mieliście kiedyś taki błąd? Ej, jest tu kolejny ziomek. Tutaj siema typku. Może spróbujmy zniszczyć go samochodem. To już jest jakiś gold. Dostał 72 na biało. Ej, ale go wybiłem i jeszcze raz go przejadę. Czy uda się go zrobić 64 na biało? Ej, co tu się właśnie stało? Czy uda mi się go zabić? Dobra, mamy killa na rankedzie kolejnego samochodem. Ale czy ktoś mi powie, jak ziomek dostał ponad 100 damage'a na biało? Dokładnie chyba 130 i dalej żył. I jest kolejny ziomek i jego też próbuję zniszczyć autem, chociaż autem już chyba nie damy rady, więc normalnie się niszczę, siema typku. Dostał, dostał biały, biały, mega low i kolejny kill. Mamy już 9 killi, top 6, więc tą grę faktycznie może uda się wygrać. Kolejny jest kolejny, 30, 60, dobra, typek maloła, dojeżdżam go i próbuję zabić go killofem. Dobra, boksuję typa, siema ziomek. Ej, dobra, strzela do mnie, dobra, jest lipa. Ej, jest na dole, jest na dole, czy on się leczy? Siema typie. Dostał, dostał, nie dostał, nie dostał. Chodź tu, chodź tu, boksujecie? Siema, dostał, dostał, dostał. I w ogóle jaką pompę miał. I 10. kill tym razem z killofa. I tam jest w ogóle jeszcze ziomek. Strefa ma aż tam, więc szybko rotuję do niej. I tu na górze są jeszcze gdzieś przeciwnicy. I tam się faktycznie biją chyba. I ten karabin dalej nie ma dźwięku. Ej, jest typ, jest typ, jest typ. I mnie właśnie dojeżdża. Wychodzę nad niego. Dostał biały, biały. No, próbuję go podjechać i przejąć mu ścianę, ale nie mogę mu przejąć ścianę i typ ma dosłownie 0 pingu. Dobra, typowi się w ogóle nie da przejąć ściany, więc ja może wbiję się do strefy. I jest gigalipa, bo nie mam już leczenia. Jest, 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 jest. Dostał, dostał. No ziomek znowu biały, ja mam strefę i spróbuję przytrzymać go od strefy i go zlejzerować. Ej, idzie, idzie. Czy on będzie szedł autem? Leży. I mamy 11 killa, trochę leczenia i zobaczmy, czy miał jakieś potki. Miał małe potki. I mamy top 2, widzowie, czy my to wygramy? Szybkie leczenie, mityczny shotgun i szybko muszę się zabierać stąd. Ej, mamy kolejnego ziomka. I słuchajcie, próbuję zabić tego ziomka samochodem. Tylko chyba się nie uda, bo ziomek jest jakiś mega spocony, ale jest mega spocony. Ale możemy go skolapsować. Czy on, słuchajcie, spadnie i dednie? Czy on jest w strefie? On dalej jest w strefie. Więc idziemy chyba po prostu na build fight z nim. Siema typeczku, gdzie jesteś? Tutaj.
Ej, dobra, typ jest mega mocny. I to na pewno nie jest jakiś pierwszy lepszy gold. Dobra, schodzę na dół i spróbuję po prostu go zlejzerować, jak będzie szedł do strefy. Jest tam ziomek, jest tam, dostał, leży i mamy wina. Słuchajcie, mamy wina, ostatnia gra wygrana. Mega dużo killi, co prawda trochę po czasie, ale myślę, że było warto. I dajmy mu jeszcze Bambik Dance'a. Zobaczmy, jaką rangę uda mi się wbić przez godzinę. Słuchajcie, 12 killi, pierwsze miejsce. Czy to będzie jakiś gold? Może jakaś platyna? Uwaga! Srebro 7, 99, 100%, także mamy jeszcze kolejną rangę i mamy golda. Ile procent golda? 9%, więc w godzinę wbiliśmy golda i 9%, więc nie jest to dobry wynik, ale gry były mega mocne. A wy jak chcecie więcej takich filmów, to łapeczka w górę, subik i napiszcie to w komentarzu, jaki kolejny challenge robimy. Dzięki za oglądanie.